Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam najnowszą kierownicę firmy TIPO, która została wyprodukowana w Polsce. Charakteryzuje się ona bardzo dużym kątem obrotu kierownicy, który wynosi nie trzysta sześćdziesiąt, nie siedemset dwadzieścia, nawet nie tysiąc osiemdziesiąt stopni. Ta kierownica posiada kąt obrotu aż dwa tysiące sto sześćdziesiąt stopni. Chciałbym teraz zaprezentować ten kąt obrotu. trzysta sześćdziesiąt, siedemset dwadzieścia, tysiąc osiemdziesiąt stopni w lewo i trzysta sześćdziesiąt, siedemset dwadzieścia, tysiąc osiemdziesiąt stopni w prawo. Kierownicę firmy TIPO można podłączyć bez problemu do konsoli PlayStation trzy. Jest w pełni kompatybilna z najlepszą grą wyścigową, jaka mogła kiedykolwiek powstać, czyli Gran Turismo pięć. Bije na głowę takie kierownice jak e, Furmaster Ferrari F czterysta trzydzieści czy Driving Force G T, choćby nawet e, Fanateca, Porsche. Także polecam wszystkim tą kierownicę, sam jestem jej użytkownikiem. Sprawia ona dużo frajdy z gry i naprawdę fajnie się gra. Także dzięki za obejrzenie filmiku i zapraszam do zakupu.